Cześć, tu Kuba Leciej, a to mój kanał Kuba Testuje. Dzisiaj wracamy do Mooera G trzysta i robimy tone capture, gitary i overdrive'a. Zapraszam. Moi drodzy, yy, robimy dzisiaj tone capture, czyli łapiemy brzmienie swojego ulubionego overdrive'u lub ulubionej gitary. Oczywiście można też złapać impulse response i piec, ale jakby chciałem się mocno skupić na gitarach i na overdrive'ie. Chciałem wgrać i skapturować yy, lampowy overdrive. To jest yy, dla mnie ciekawe, jak sobie poradzi z tym yy, Mooer i ta funkcja. Jedna jest taka uwaga, że yy, kiedy dobieramy źródło, musimy jak najbliżej, oczywiście według swojego ucha, dopasować się do tego brzmienia, które, które będziemy próbowali skopiować. I ja zacznę od najprostszej rzeczy, czyli zobaczyć, jakie, jaki jest mój target, tak? Czyli gramy w clean amp, e, gramy po prostu w zupełnie czysty piec. Korzystamy dzisiaj z e, Two Notes Lelit, po prostu dlatego, że jest lampowy i jest bardzo skuteczny. Ok, pamiętajmy, że e, musimy zbliżyć się e, jak najbliżej oryginału, więc sprawdźmy, jaki jest oryginał. Teraz sprawdźmy, co możemy wybrać w tej kategorii efektów tu już cyfrowych. Oczywiście będziemy szukali w kategorii Tube, Tube Driver albo, albo cokolwiek. I mamy tutaj na przykład taką wersję Tube Driver. Ona się zasadniczo różni od tego, co przedstawia ten efekt. Więc e, spróbujmy złapać e, w tym momencie e, tą kostkę. E, zobaczmy jeszcze raz porównanie. Cyfrowy, e, nasz target i w tym momencie złapmy go. Zobaczmy, jak będzie blisko. Skończyło się capturować i w tym momencie zobaczmy oryginał. E, oryginał złapany.
Na pewno ma wspólny charakter. Dobra, bardzo przydatna funkcja. Możesz po prostu złapać w małe pudełeczko połowę pedalboardu, zabrać ze sobą i nigdy <laughs> nie wracać do klocków. Przepiąłem gitarę, chciałem e, sprofilować e, Telecastera e, do Duesenberga, którego widzicie przez cały odcinek. Ciekawe, czy ta emulacja singli zagra na humbuckerze. Procedura jest taka sama, czyli najpierw on musi się nauczyć gitary, którą, która jest targetem, czyli celem. Potem przepinamy gitarę e, na tą, w którą wkładamy te sample, a na końcu odsłuchujemy na tamtej gitarze, jak brzmi ta. Zobaczymy. Przepięliśmy e, gitarę na Duesenberga. E, trzeba znaleźć teraz źródło. Ok, nagraliśmy pierwszą gitarę Telecastera, nagraliśmy drugą gitarę Duesenberga. I teraz postaramy się Telecastera włożyć w Duesenberga. Zobaczcie, jak to brzmi. Moim zdaniem trochę górki brakuje, więc troszeczkę podkręcimy. Masz taką możliwość potem taki post E Q zrobić po prostu i troszeczkę zdejmiemy dołu. Mam wrażenie, że e, można delikatnie tam o jeden decybel więcej dać. Skuteczne narzędzie. Jeśli nie zabierasz w trasę szesnastu gitar, możesz je sprofilować. Po prostu one będą zemulowane, ale logistycznie to na pewno ułatwi życie. Myślę, że kolejna funkcja, którą, którą warto polecić w Mooerze G trzysta. Moi drodzy, przypominam, że możecie wygrać kostkę Overdrive siedemdziesiąt dziewięć od Mad Dog. Pamiętacie, na samym początku mówiliśmy o tym, że po pięciuset subach losujemy szczęśliwca. I tak podtrzymujemy ten temat. Lajkujcie, subskrybujcie, dajcie w komentarzu mm, swoją opinię pod tym odcinkiem oraz sugestie, co chcielibyście zobaczyć w następnym. Być może to rozważę, być może nie. Dziękujemy za to, że jesteście. Bardzo lubimy to robić, chociaż czas nam czasem, <laughs> czas nam czasem e, gra na nosie, ale Postaramy się to upłynnić i wpadać do Was częściej. Dziękuję, że wpadliście do mnie. Do zobaczenia.